Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam na sto trzydziesty czwarty odcinek w naszej serii w grze U F C cztery Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was pojawi się Hawk z serialu Cobra Kai, o którego mnie prosiliście. Moi drodzy, jeśli chodzi o typ zawodnika, no to wybrałem kickboxer akrobata, tak jak tutaj widzicie atuty. Przejdźmy dalej do informacji ogólnych. Tutaj możecie, możecie sobie zatrzymać. Ja tylko Wam standardowo pokażę podstawę walki. Wybrałem Stevena Thompsona, bo tutaj jest zawsze, e, jakby on pasuje, bo to są jednak te podobne style walki. Tylko tu znowu mi się nie wyświetliło, ale nieważne. Stevena Thompsona wybierzecie. E, Przejdźmy dalej do ustawienia wyglądu, e, do ustawień włosów. Ja wiem, że teraz ktoś spojrzy, powie, ale jak to? Przecież on tak nie wygląda. No ale ja zrobiłem, e, Hawka tego, który wa-, walczył w czwartym sezonie Cobra Kai i wygrał ten turniej. Taki mały spoiler, ale dobra. E, nieważne. Moi drodzy, tutaj chodzi mi o to, że, e, ja wybrałem włosy dwadzieścia dziewięć, tak jak widzicie. E, ale jeżeli komuś się ta fryzura nie podoba, no to może wybrać sobie włosy, e, numer czterdzieści osiem, już wam pokazuję. czterdzieści osiem wybieracie, jeżeli nie chcecie tamtej, i ustawiacie kolor fioletowy. I macie tutaj takiego Hawka, jaki był w sezonie czwartym, bo wcześniej miał czerwone włosy, później zrobił sobie fioletowe. E, no i tak możecie sobie ustawić. No ale ja zostaję jakby przy tym, e, Hawku, który był tutaj, e, na końcu jakby, więc zostawiam takie włosy. Tak, widzicie, włosy dwadzieścia dziewięć. Jeżeli chodzi o brwi, no to wybrałem brwi numer dziewięć. Jeśli chodzi o zarost, no to tutaj wybrałem bez zarostu, owłosienie ciała bez. Kolor włosów wybrałem, e, ciemny brąz, brwi ciemny brąz, zarost ciemny brąz i owłosienie ciała ciemny brąz. Przejdźmy sobie dalej, moi drodzy, do ustawienia głowy. Ja tu bazowo wybrałem szablon numer sześć, po czym przeszedłem do modelowania i tutaj macie ustawienia głowy, brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na końcu wargi. Przejdźmy sobie dalej. Jeżeli chodzi o kolor oczu, to wybrałem tutaj kolor oczu niebieski. Przejdźmy sobie tutaj dalej. E, wybrałem ciało numer dwa, jeżeli chodzi o tutaj o te ciała właśnie, o tułów. A kolor skóry wybrałem odcień numer jeden. Moi drodzy, tatuaże. Jest tu ich kilka, ale nie jest to jakoś bardzo dużo.
Zacznijmy sobie tutaj od tych najprostszych rzeczy, czyli zacznijmy od tego, co z tyłu. Pierwszym tatuażem, bo to wa-, bardzo ważna jest kolejność, bo jeżeli nie, nie ustawicie tej kolejności, kolejności jak u mnie, to po prostu wam to nie wyjdzie. Pierwszym tatuażem jest kształty osiem i to jest takie kółeczko, po prostu ustawiacie je tutaj. Później do tego dajecie kształty dwa i to ustawiacie tu. Później bierzecie sobie tatuaż zwierzęta dziewiętnaście i ustawiacie sobie go tak jak ja tutaj. Później bierzecie sobie zwierzęta dwadzieścia jeden, ustawiacie tak jak u mnie. I gdy już macie te, te cztery tatuaże, to wtedy tą jedynkę i dwójkę ustawiacie tak, żeby tutaj tworzył ten, e, irokeza u tego ptaka, którego widzicie, ok? E, kolejnym tatuażem tutaj z przodu tym razem zaczynacie od tatuażu różne osiemnaście. To jest tak jakby kosa, bo on ma, on ma tam kosę i chyba śmierć, ale tak, tak uznałem, że będzie dobrze. I to jest różne osiemnaście. Później przechodzimy dalej, tutaj jest kilka tatuaży. Mm, I pierwszym jest właśnie czcionka Critter dziewięć. To jest ta najdłuższa część. Kolejny to jest ta. Kolejny to jest ta najmniejsza w tym miejscu. I kolejny to jest ta z przodu, taki brzuszek jakby. No a tutaj ten, e, czcionka Critter siedem to uznałem, że to będzie jakby głowa tej śmierci tutaj przy tej kosie. E, I jeszcze dwa tatuaże zostały. Widzicie, on ma takie znamie pod nosem i tak, wybieracie sobie, e, kształty trzydzieści cztery. Ustawiacie to tak, żeby tutaj, e, wyglądało to mniej więcej tak, bo normalnie to będzie wyglądać, e, inaczej. To po prostu się wam, e, jakby roz... O, widzicie? Bazowo to będzie wyglądać tak. Musicie sobie to po prostu rozciągnąć, zmniejszyć do odpowiedniego rozmiaru. I tak, ustawiacie sobie, jak już macie taki rozmiar, to ustawiacie sobie tutaj. Podjeżdżacie tak, żeby tutaj było, e, w tej jego prawej dziurce. Widzicie? Później robi, kopiujecie, robicie to z drugiej strony i to tutaj trochę niżej opuszczacie, żeby wyglądało tak u mnie. I tyle, moi drodzy. Tutaj te tatuaże, e, tak jak mi się udało, tak zrobiłem. E, I to chyba wszystko, tak? Jeszcze nie, a ubrania. E, w tym przypadku Hawka tutaj koszulki mu nie dawałem, mogłem dać, no ale wiadomo, tatuaże muszą być widoczne, jednak to są charakterystyczne rzeczy dla niego. Spodenki wybrałem te sp-, dresowe, białe, e, bo są moim zdaniem najbardziej odpowiednie. E, rękawice czarne i ochraniacz na zęby U S A. E, emotki i resztę możecie sobie ustawić według siebie. Moi drodzy, mam nadzieję, że taka moja interpretacja Hawka z serialu się Wam spodobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!